Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Good Pizza, Great Pizza. Niestety ominąłem nowe newsy tego dnia, ale zobaczymy, co nas będzie czekać właśnie tego dnia za dnia. Jestem tutaj po pizzy z cebulą i pieczarkami. Okej. Pizza z cebulą i pieczarkami. Tutaj jest cebula. Hop, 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 hop. Teraz pieczarki. I po rozłożeniu pieczarek zobaczymy, co tam osiągniecie. Odblokuj 3 ulepszenia. Dobrze. Nie chcę. No dobrze. To się już upiekło. A, dobrze. Kupiłem to w poprzednim odcinku, o ile się nie mylę. Chyba tak. I dlatego to się teraz samo kroi. A ja z przyzwyczajenia sam chciałem. Chciałbym móc sklonować tę pizzę. Zadanie nie ma. Co tutaj? Odbierz nagrody. Dostałem ten taki bonus. Chcę dostać pizzę bez sera, ale z oliwkami, ponieważ wygląda jak Biedronka. Już znam przepis Biedronki. I teraz oliwki. W tej kolejności. Naprawdę samo rozkładanie składników, jakby się samo rozkładało, cud. Naprawdę. To by było cudowne. Jakoś tam ją kroimy? Nie, po prostu sama się kroi. Nawet nie muszę już sprawdzać. Dajemy, z tą pizzą jestem już pełna. To chyba dobrze. Czy mogę prosić o oliwki i cebulę na mojej pizzy? O, i jeszcze pieczarki. Pieczarki, oliwka, cebula. Pieczarki, oliwka, cebula. Oliwka. Wchodzi oliwka teraz. I cebula. O tak. Proszę bardzo. Ta deska się tak samo podsuwa. Nasza pizza jest już gotowa do pokrojenia. Proszę bardzo. Coś źle. Jestem tutaj wyłącznie w sprawach biznesowych. Czy mogę zamówić pół pizzy z kiełbasą i pół z pieczarkami? Dobrze. Pewnie jutro będzie w telewizji. Pół z pieczarkami i pół z kiełbasą.
O tak, musimy mu ją ładnie zrobić. Bo to gość od spraw biznesowych. O tak. I teraz patrzymy, co tutaj się dzieje. Kroimy i proszę bardzo. Teraz to te kawałki chociaż są równe. Interesujące. Napiwek. No to jednak coś. Czy mogę dostać wegetariańską pizzę? Dziękuję. Szybko. Wegetariańska. Okej. O tak. I teraz to. Chyba będzie widział, że pod spodem są rzeczy. Po dokupieniu cebuli jest trochę chyba lepiej. I teraz pieczarki. O. Możemy dawać do pieca. My przygotujemy w międzyczasie kolejne ciasto. Bardzo dobrze, że to ciasto się samo robi, nie trzeba go jakoś specjalnie wyrabiać czy coś. Dajemy pizzę do pudełka i klient, proszę bardzo. Dziękuję. Proszę. Cebula i pieczarki, nic dodać, nic ująć. Dobrze wypieczona. Jak? Cebula i pieczarki. Teraz muszę szybko, bo to ich zadowolenie szybko spada. Widzicie, już jest 85. To nie może tak wolno. Szybciej, szybciej piec, dasz radę. Teraz szybko do kartonu. I proszę. Źle, tego nie miało być. Sos pomidorowy. Oj, oj, oj. Ile łącznie zrobiliśmy? 13, no. Tak słabo, no słabo. Za 2 dni coś będziemy mieli. A ja coś muszę zobaczyć. Bo myśmy kupowali pewne rzeczy. Prezencik za 100 to trochę dużo. Tutaj ja coś chyba miałem. Chociaż może ze ścian coś było.
No nie wiem, no przecież ja coś tam wylosowywałem. Albo to był plakat? To nie było to? Aha. Czyli po prostu nie wiem. Następny dzień. Pizza News Network. Krytyk pizzy powrócił do nowej pizzerii. Oto co ma do powiedzenia. Zdumiewający aromat, mocny zapach pieprzu łączy się ze spokojnym aromatem pozostałych składników. 5 na 5, czyli 10 na 10. Całe miasto pokochało w zeszłym tygodniu festiwal kiełbasy, ale niektórzy powrócili głodni do domu. Teraz mogą to naprawić, udając się na festiwal pieczarek. Od naszego sponsora, piekarniki Jeffiego. Chcesz pizzę w mgnieniu oka? Kup sobie Jeffiego. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. Przy okazji pominąłem wam, żebyście nie musieli oglądać tamtego. Cóż, udało ci się przetrwać festiwal kiełbaski, nie będziesz za to w stanie sprowadzić sobie z pieczarkową ceremonią. Lepiej się na to przygotuj, haha. O co ci chodzi? Przecież jestem cudowny. Dwie pizze, jedna z pieczarkami i jedna z cebulą. Dobrze? Jedna z pieczarkami i druga z cebulą. Nie, no nie mogę się skupić. I druga z cebulą. I tak szybko to spada. No szybko, szybko miejsce rób. Kolejnej przyjaciółce. Dobrze. Już się robią. Czyżby na pewno jedna z pieczarkami i jedna z cebulą. Dobrze. Okej. Teraz ta jest już pokrojona do pudełka. I kolejne pudełko nasuwa. I pieniądze. Pieniądze. Kiedy skończę z tą pyszną pizzą, mój brzuch będzie trząsł się jak galaretka. Odbierz nagrody. 3 diamenty, fajnie. Nadal mnie na to nie stać. Czy mogę prosić o pizzę, która na połowie ma kiełbasę i cebulę, a na drugiej połowie oliwki i pieczarki? Kiełbasa i cebula, uhuhu. Jaka kiełbasa i cebula? A na drugiej oliwki i pieczarki. O tak. I pieczarki. W ten oto sposób dajemy tu pizzę. I nic więcej. Na razie nie będę przyspieszać. Chociaż, proszę bardzo. Niech będzie przyspieszone.
Proszę. Idę zaśpiewać piosenkę o tej znakomitej, znakomitej pizzy. Osiągnięcie. Rozłóż kiełbasę na 25 pizzach. Czy mogę poprosić o oliwki i cebulę na mojej pizzy? O, jeszcze pieczarki. Pieczarki, oliwki, cebula. Pieczarki, oliwki, cebulka. Pieczarki, oliwki, cebulka. Pieczarki. Okay. Napiszcie mi w komentarzu, jaką wy pizzę lubicie najbardziej. Bo niektórzy mogą lubić taką, niektórzy taką. Będę wam przypinać serduszka, docenię każdą waszą jakby propozycję. I napiszcie, jaką grę jeszcze byście chcieli na moim kanale. Daliśmy pizzę, płaczą, ta pizza wygląda tak dobrze. Jestem zadowolony z twojej opinii. Chociaż nie płacz, tak wiesz. Hej, pieczarki i oliwki, jeśli to ci pasuje. Jak najbardziej pasuje. Pieczarki i oliwki. O, tak, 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 tak. I teraz oliwki. Ja za oliwkami nie przepadam, za pieczarkami także, za salami także, za kiełbasą także nie przepadam. Za bakłażanem chyba nie jadłem takiej pizzy. Pieczarki i oliwki, dobra. No a najbardziej, tak jak już mówiłem, wolę margaritę. Tak, niestety wygląda, że każdy lubi inną, chociaż nie wiem, czy tak niestety. Hej, no wiesz, lubię potrawy z pieczarkami, tak i pizza z pieczarkami. Nie odrzucę taki widok pieczarki właściwie tak na pizzy. I tu teraz pieczarki. Hop, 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 hop. Jeszcze, że są takie dni, no to w sumie nawet fajnie, bo przynajmniej można coś zarobić. A że to są takie składniki, nie takie jak na przykład bakłażan, bo bakłażan mi się kończy, bo mam własną taką plantację tego. No a tutaj niestety tak nie jest z tymi innymi, bo inaczej to jest takie trochę, że to jest ekskluzywne, a tak to byłoby to chociaż na równi. Ser i pieczarki dziwnie razem smakują. To czemu to bierzesz? Czyli pieczarkowa. Bo oni tam też mówią, że 12 z brzegu pizzy i 6 w środku. Coś takiego chyba było mówione, no ale ja tak jakoś tego nie liczę. Po prostu to robię i już, jak jest, tak jest.
Proszę bardzo. Hej, w porządku, spoko. No, cieszę się, że spoko. Dzień 14 zakończony. Zarobiliśmy 29. Okej. Jeszcze jeden dzień i będziemy mieli... To jest chyba papryka. Ulepszenia nie stać nas jeszcze. Tutaj nic na razie. Chociaż zimową girlandę... Nie no, zbieramy na tamten... To, co będzie, to będzie. Nie wiem, co to będzie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Udostępnijcie film dla takiego bardziej rozgłosu. Możecie zainstalować tę grę za darmo. I cześć!